Małżeństwo wychodzi z kina po miłosnym filmie. Siadają na ławce w parku i całują się gorąco. Podchodzi policjant. Proszę państwa, to jest zabronione w miejscu publicznym. Otrzymujecie mandat, pan 50 złotych, pani 500. A dlaczego ja tylko 50 złotych? Bo widzę tu pana po raz pierwszy. Mąż z żoną leżeli wieczorem w łóżku. Mężowi zachciało się pić, a że leżał od ściany, zaczyna powoli przechodzić przez żonę. Ta, sądząc, że mąż ma ochotę na bara-bara, mówi: Zaczekaj, mały jeszcze nie śpi. Po 3 minutach mąż ponownie próbuje przeleźć przez żonę, bo nadal męczy go pragnienie. Mówiłam ci, no zaczekaj, bo mały jeszcze nie śpi. Mąż wytrzymuje jeszcze chwilę, a potem wstaje delikatnie, żeby nie przeszkadzać żonie i nie budzić dziecka. Idzie do kuchni, odkręca kran i stwierdza, że nie leci woda. Sprawdza w czajniku, wody też nie ma. W końcu wyciąga z lodówki szampana. Żona, słysząc huk otwieranego szampana, woła: Co ty tam robisz? Na to dziecko: Nie chciałaś mu dać dupy, to się zastrzelił. Do sklepu optycznego wchodzi facet i zauważa na jednej z półek okulary za 2000 złotych. Czeście pogłupieli, co to za okulary, skoro aż tyle kosztują? A panie, to najnowszy wynalazek. Każdy, kto je nosi, widzi innych, jakby nie mieli na sobie ubrania. Niemożliwe. Chciałbym je przymierzyć. Ekspedientka podaje okulary, facet zakłada je na nos i rzeczywiście. Ekspedientka stojąca przed nim jest naga nagusieńka. Zdejmuje okulary, ubrana. Zakłada, znowu naga. Biorę je! Wraca facet w tych nowych swoich okularach do chałupy, patrzy. Żona goła, sąsiad goły. Zdejmuje okulary, żona goła i sąsiad goły. No nie! Jeszcze nie zdążyłem ich dobrze ponosić, a już mi się zepsuły.